Zapraszam Was na, no właśnie, Bieg po Nowe Życie. Czym jest Bieg po Nowe Życie i kiedy się odbędzie? Zobaczcie sami.
Kochani, my z kamerą Cafe Silesia jesteśmy w Bielsku Białej, a obok mnie Arkadiusz Szpilarz, pomysłodawca i dyrektor Biegu po Nowe Życie. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Po raz 12 udało wam się ponad 200 osób zaprosić do udziału w tym wspaniałym wydarzeniu, jakim jest Bieg po Nowe Życie.
Dokładnie tak. 7 kwietnia na rynku w Wiśle ponad 200 osób wystartuje w 12. edycji Biegu po Nowe Życie i będzie promować polską transplantologię.
No właśnie, to najpierw może o tej idei, bo wiemy, że transplantologia to bardzo ważna dziedzina medycyny, którą należy promować, no i wy chcecie przez to zachęcić, żeby każdy z nas chciał włączyć się nie tylko w ten bieg, ale także w to, że później, gdyby coś się stało, żeby oddać organy.
To prawda, dzisiaj transplantologia potrzebuje naszego wsparcia, nas wszystkich. W Polsce ratuje się ponad 1,5 tysiąca ludzi co roku, ale w kolejce zakwalifikowanych do przeszczepienia narządu jest ponad 1700 osób dzisiaj, więc to jest dla nich być albo nie być, więc my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby propagować ideę przeszczepiania narządów, bo niewiele osób wie o tym, że po naszej śmierci może nawet uratować 7 osób, oddając swoje organy.
No właśnie, bo chciałem zapytać o to, w które narządy nadają się do tego, żeby potem je można było oddać innym do przeszczepu.
Jeżeli chodzi o ratowanie życia ludzkiego, to mówimy o tych 5 głównych narządach, czyli przeszczep serca, nerki, wątroby, trzustki i płuc. To jest te 5 głównych organów, o których opowiadamy, że oddanie tych narządów po śmierci może uratować kilka osób.
No i teraz przejdźmy do tego biegu, który już w najbliższą sobotę w Wiśle wystartuje z rynku. To, drodzy Państwo, nieprzypadkowo tę nazwę używamy, ponieważ tak naprawdę to jest plac Hoffa, ale w świadomości wszystkich obowiązuje to jako rynek, więc tam spotykamy się o godzinie 12.
To prawda, 12. Bieg po Nowe Życie wystartuje punktualnie o godzinie 12 na rynku Wiśle. Zaczynamy wspólną rozgrzewką, później prezentacja wszystkich sztafet, będzie ich ponad 60, to zdecydowanie rekord, jeżeli chodzi o edycję wiślańską. No i później już sam Bieg po Nowe Życie. Myślę, że 14:15 wręczymy puchary na rynku Wiśle na dużej scenie.
No i to jak sztafeta, to wiadomo, że kilka osób bierze udział w takiej drużynie i każdy tam ma swoją rolę, każdy jest przedstawicielem innej grupy.
To prawda, każdy ma swoją rolę. Myśmy to podzielili na 3 takie segmenty. Numerem 1 w sztafecie zawsze jest osoba publiczna. Na potrzeby tego projektu nazywamy ją gwiazdą, po prostu gwiazdy sportu, muzyki, ekranu, filmu, polskiego kabaretu, polskich mediów. Numerem 2 jest osoba najważniejsza, to jest osoba po przeszczepieniu z Polskiego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji.
A numerem 3 są przedstawiciele mediów i przedstawiciele instytucji, które wspierają Bieg po Nowe Życie.
Moi drodzy Państwo, telewizja TVS też będzie miała swojego przedstawiciela, ale w tym roku również profesorowie dali się zaprosić, żeby wziąć udział w tej sztafecie.
To prawda, zawsze na każdej edycji Biegu po Nowe Życie, niezależnie czy to w Wiśle, czy w Warszawie, świat polskiej transplantologii był zawsze mocno reprezentowany. Ale teraz znowu mamy kolejny rekord, bo potwierdzili swój udział i będą i wystartują w Biegu po Nowe Życie profesorowie, tak naprawdę giganci polskiej transplantologii. Profesor Chmura, profesor Włodarczyk, profesor Kwiatkowski. Wiele, wiele znanych osób ze świata transplantologii.
Masz też ściągę, bo jest sporo nazwisk, które pojawią się w sobotę w Wiśle. Wśród nich właśnie gdybyś mógł wymienić i zdradzić nam, kto przyjął zaproszenie, kto się pojawi. Tam zerkam też do tej ściągi.
To prawda, ściąga jest, ponieważ nazwisk jest bardzo dużo. Tak jak powiedziałem, wystartuje w Wiśle ponad 60 sztafet. Choć nigdy o rekordy nam nie chodziło, to jednak jest to dla nas bardzo ważne. To znaczy, że Bieg po Nowe Życie się rozwija cały czas, cały czas ma ważną społeczną rolę. Natomiast no, z takich bardzo znanych osób, na przykład ze świata sportu, to będzie oczywiście Przemek Saleta, współtwórca i ambasador Biegu po Nowe Życie. Bez niego nie wyobrażamy sobie żadnej edycji, ale będzie z nami też Łukasz Kadziewicz, Piotrek Gacek, Mariusz Jurasik, Artur Siódmiak, Piotrek Masłowski, Marek Plawgo, Jacek Czachor, Agnieszka Rylik, Cezary Trybański. No mnóstwo ludzi, to nie wszyscy, jeżeli chodzi o świat sportu. Jeżeli chodzi o przedstawicieli teatru i filmu, no to będzie z nami Iza Zwierzyńska, Wojtek Zieliński, Marcin Mroczek, Agnieszka Kaczorowska, Krzysztof Jeszczek, Bartek Obuchowicz, Jarosław Jakimowicz, Tomek Oświeciński będzie z nami po raz pierwszy w Wiśle, Jacek Kopczyński, Mariusz Jakus, no mnóstwo, mnóstwo wspaniałych osób, które reprezentują świat teatru, filmu.
No i oczywiście, jeżeli są zawody sportowe, bo tu wiadomo, że ta konkurencja jednak będzie, bo każdy będzie chciał tam dokończyć ten bieg, bo przypominam, że to Nordic Walking będzie tą dyscypliną, no to wiadomo, że najważniejsi też są kibice. Zachęcamy wszystkich, żeby się pojawili w sobotę w Wiśle i żeby dopingowali wszystkie drużyny.
Bardzo byśmy chcieli gorąco wszystkich zaprosić w imieniu całej ekipy i całej naszej drużyny Biegu po Nowe Życie do tego, żeby mnóstwo ludzi do nas przyjechało do Wisły i kibicowało i wspierało polską transplantologię. Gwiazdy będą do dyspozycji, jeżeli chodzi o zdjęcia, autografy. Trasa w samym centrum Wisły, na rynku i ulicy, która przylega, więc naprawdę no, nie da się już bardziej być w centrum. Pogodę mamy zamówioną. 7 kwietnia będzie przepiękna pogoda i będzie wspaniale. Także już dzisiaj gorąco serdecznie Was zapraszamy.
Oczywiście jeszcze chciałem podpytać o jedno wydarzenie, które poprzedza sobotni bieg. To wręczenie waszych odznaczeń, tych nagród dla osób, które w jakiś szczególny sposób przyczyniły się do transplantologii.
Dzień wcześniej w hotelu Gołębiewski mamy bardzo ważne wydarzenie. Mamy czwartą galę polskiej transplantologii pod nazwą Drugie Życie. Podczas tej gali wręczamy 5 statuetek Drugie Życie, które wręczamy osobom i instytucjom, które zasłużyły się, jeżeli chodzi o promocję i budowanie polskiej transplantologii. Bardzo ważne wydarzenie. Ponad 300 osób zapowiedziało swój udział na tej gali. Statuetki, mogę zdradzić, przygotował Andrzej Pągowski w formie grafik. Całe wydarzenie poprowadzi Jerzy Mielewski, a gwiazdą wieczoru będzie film.
No i drodzy Państwo, warto wspomnieć, że rok temu wśród tych odznaczonych był profesor Zembala. Kto w tym roku będzie, tego dowiemy się dopiero w piątek, a w sobotę raz jeszcze zapraszamy Was wszystkich do serca Beskidu Śląskiego, czyli do Wisły. O godzinie 12 rozgrzewka i raz jeszcze przypomnijmy naszym telewizom 12, gdzieś 10:15 przemarsz, prezentacja wszystkich sztafet, a później bieg po nowe życie.
Jest prezentacja Bieg po Nowe Życie. 12. edycja. Zapraszamy gorąco. 14:15 wręczenie pucharów. Będzie wspaniale.
Będzie, drodzy Państwo, wspaniale. Będziemy również tam z kamerą Weekendu z TVS. A o tym wszystkim, co będzie działo się w piątek i w sobotę podczas 12. biegu po nowe życie, opowiadał pomysłodawca i dyrektor tejże wspaniałej inicjatywy Arkadiusz Pilarz. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję jeszcze raz, zapraszam wszystkich gorąco.